Z tej strony. Uuu, proszę, kto to? Max Kosiek. Polecam go subskrybować. A po drugie, no siema, to jest jakby mój taki drugi film. Wtedy co był jeszcze film Wejście z Pastiego, no to nie wiem jeszcze, jak będę się nazywał, ale to nieważne, tak? Teraz, wiem, że jest w bitwie, ale tak go zaproszę. Bo to jest... O, fajnie! Jest! O, proszę, proszę. Czekaj. Czekajcie. No kurczę. O, to jest ważne. Kurczę. To jest ważne. Nagrywa czy nie, no? No, a, wyłączył mi się ten. Ja też tak czasami mam, więc uprzedzam was. Będę miał tak samo jak on, czyli że czasami będę się wychodzić. Czyli, że czasami będę chodził, no. No, dobra. Czekajcie, kurczę sobie. O, coś pisze, tylko ja zaraz. No kurczę, nie snij się, kurczę, no. Nie. Okej.
Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if
Ja będę chyba... Nie wiem, bo to lubię trochę nagrać. On coś pisze. Gramy w duo? Okej. Okej, jak sobie chcę. Tylko teraz mówię, nie będę tutaj nagrywał tylko Brawl Starsa. A poza tym jest jedna rzecz. Jak mówiłem, wpadajcie też na kanał Max Kosiek. Polecam. I dajcie suba i lajka. A to już nieistotne, bo i tak to nie ma sensu. Nieważne. A kto będzie oglądał jakiegoś gościa, który gra sobie w Brawl Starsa, no? Ja to, jak mówiłem, już nie będę nagrywał tylko tutaj Brawl Starsa, tylko jakieś inne rzeczy, tylko tak na razie. Bo nie wiem jeszcze, co będę. Ale Brawl Starsa, jak ktoś chce, to będę mógł, jak ktoś nie chce, to nie, Jezu. Ja się nie jestem takim wielkim fanem Brawl Starsa, że za każdym razem będę go nagrywał i w ogóle.
Nie, ja po prostu normalnie sobie grałem i kurczę przegrałem oczywiście. 2 na 1, nie fajnie. Nie, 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 nie! Kurczę! Czemu? Weź inną postać jakąś, kurczę, bo trochę nam nie idzie. Ale nieważne. Aha, okej. Ja chyba biorę też ja biorę po prostu inną postać. I to będzie... A, co weźmiemy go. Ja sobie wezmę. Dobra, ciekawe, kogo on wybierze.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Albo jeszcze sobie sprawdzę. Jakich tych zadymiarzy mogę sobie wziąć. Chyba wezmę, słuchajcie, Barleya. No, zaczynamy? Halo?
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Halo? No prawie, że każdy właśnie nagrywa tego. Na mobizen. A, to nieważne, kurczę, już nieważne. Halo, gracz nie. Prawda. Jak widzicie, on ma 6291 pucharów. I ma oczywiście, jak widzicie, takie postacie. Tego no. Czego ja bym chciał trochę mieć. Ale nieważne. Halo. Gracze, nie no.
Kids screaming in their cradles, profanities.
No halo, no ja nie mogę. Co chodzi, czemu nie? No co? No halo, no. Czemu nie gra? Przecież ja nie będę ciągle nagrywał, że on nie gra. To jest bez sensu. Więc zrobię krótkie cięcie. Witam was po krótkiej przerwie. Nie wiem, co z nim jest. Jakby wyszłem z tego, może po prostu zagram na razie sobie grę solo, tak? Ale inną postać. No i mi teraz, jak widzicie, nic się zacięło i mi teraz się wyłączy. No czasami tak po prostu jest, że się wyłącza, no. Teraz zobaczycie sobie. No, jak mówiłem. Się wyłączyło i znowu muszę. O. No i co z tym zrobisz? Nic. Sobie to podłączę telewizorze. O. <sighs> Ciężkie życie.
Mhm. Fajnie będzie. Ejo, ten odcinek jest taki nudny, że nawet ja będę go komentował. Jak widzicie, mi się tak zaczęło odcinek. O! Ja sobie jest duo, aha. Ja chcę solo. I zmieniam postać sobie. Na oczywiście Rico, bo jest dobry. I sobie pogramy jeszcze. To już ostatnia runda. I będę wyłączył, że się z wami żegnam, bo to jest tylko początkowy film. Nie chcę tutaj zbytnio dużo przedłużać, bo ponieważ nie chcę, żebyście marnowali czas. Tak szczerze. Na oglądanie jakichś filmów Brawl Stars. Nie, ktoś ma taką samą postać jak ja, kurczę. Nie.
I live inside my own world of make-believe.
Jaki pech. Jest.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Pięknie.
I see the world through eyes covered in
Kurczę.
Cross the ones who heard my cries and watched me weep.
Jaki kurczę, inny kolor. Ty, ale Primus może zabije. Ty, dobry pomysł.
I love everything.
Kurczę, no.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
No chodź, El Primo jeden. No El Primo, chodź tu, żeż. No kurczę. Możesz, kurczę, o co chodzi? Ja się zaczynam patrzeć, patrzcie, co się... Nope, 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 nope. Nie żegnam, nie chcę, żebyś
Take my eyes open to force reality.
mnie zabiło. No proszę, ktoś tutaj ma chęć na zabicie kogoś.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Jaki idiota.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Pięknie. Nieźle mi idzie.
Some days I feel skinnier than all the other days.
Muszę tylko się tak utrzymać. I będzie spoko.
Sometimes I can't tell if my body
Kurczę, właśnie zmarnowałem. Ulta.
I love everything.
Zapomniałem, to się nazywa chyba ult.
Fire spreading all around my room.
Kurde. No, giń, giń.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Katastrofa.
Hush.
Jest! Jest! Tak to właśnie się robi. No.
I wanna taste your content, hold your breath and feel
Aha. Końcowe starcie, ale zakończone sukcesem, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa!
I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, music till the